Od dłuższego czasu nawiedza mnie ten sam sen. Za każdym razem jego scenariusz jest niemalże identyczny. Siedzę przy laptopie w swoim pokoju, a moja starsza siostra leży na łóżku i pisze coś w swoim pamiętniku. Nagle jakiś wielki potwór próbuje wejść nam do pokoju. Jest tak wielki, że jego klatka piersiowa sięga górnej futryny drzwi. Z siostrą wiemy, że nie jest on w stanie wejść do środka, więc nie przejmujemy się nim. Przez jakiś czas próbuje jeszcze wejść, aż w końcu się poddaje i odchodzi, a chwilę potem się budzę. Z każdym kolejnym snem jednak coś się zmienia. Potwór obcina sobie części ciała, zaczynając od dołu. Po tygodniu pojawił się w drzwiach bez stóp. Oczywiście wciąż nie mógł wejść do pokoju, jednak po paru dniach pojawił się z obciętymi do połowy łydkami. Po raz pierwszy byłam w stanie ujrzeć jego szczękę i ramiona. Zaczęłam martwić się o to, co się stanie, gdy w końcu zmieści się w drzwiach. Nawet pisząc tą historię, wciąż nie mogę przestać się tym przejmować. Po kolejnym tygodniu potwór pojawił się z nogami obciętymi do kolan. W końcu, po raz pierwszy, zobaczyłam całą jego twarz. Miał wielkie usta i śmiał się, zaglądając do środka pokoju. Gdy się obudziłam, byłam przerażona. Po tym, jak zobaczyłam jego twarz, nie byłam w stanie ponownie zasnąć. Nie spałam również następnej nocy, ze strachu, że to może być noc, w której potwór wejdzie do środka. Starałam się zająć czymś głowę. Spotykałam się z koleżankami i pomagałam w sklepie mojej mamy. Siedziałam dużo na telefonie i robiłam wszystko, aby tylko nie zasnąć. W końcu byłam już tak zmęczona, że zasnęłam na kolanach mojej mamy. Niedługo później potwór pojawił się w drzwiach, znów próbując wejść do środka. Na szczęście nie zdążyłam głęboko zasnąć i szybko się obudziłam. W końcu postanowiłam poprosić kogoś o pomoc i zadzwoniłam do cioci, która zajmowała się wróżbiarstwem. Opowiedziałam jej o wszystkim, na co ta powiedziała, że nie jest w stanie mi pomóc, ale zna szamankę, do której powinnam się udać. Moja mama zbagatelizowała sprawę, tłumacząc, że to tylko zwykły sen i nie może stać mi się w nim nic złego. Na szczęście moja ciocia miała inne zdanie i wspólnie pojechałyśmy do szamanki. Proszę, proszę, musisz być naprawdę zdesperowana, powiedziała szamanka od razu, gdy pojawiłyśmy się w drzwiach. Opowiedziałyśmy jej o wszystkim, a moja ciocia zapytała, co powinnam zrobić, na co ta odpowiedziała: dam ci amulet, zawieź go nad drzwiami. Nie wiemy, czy ten byt robi to dla zabawy, czy ma w tym jakiś konkretny cel. Zobaczymy za parę dni. Ciocia odwiozła mnie do domu, a ja natychmiast powiesiłam amulet nad drzwiami. Po raz pierwszy od dawna zasnęłam w spokoju. W moim śnie ponownie pojawił się ten stwór, jednak tym razem nie stał. Siedział przed drzwiami i patrzył się na mnie. Zadowolona pomyślałam, że amulet działa, jednak nagle on zaczął imitować głos mojego taty.
Boże, opiekuj się moją rodziną i dbaj o moje kochane córki. Mój tata odmawiał tą modlitwę codziennie, a ten stwór powtórzył dokładnie jego słowa. Zaczęłam płakać ze strachu, a po chwili on zaczął imitować szczekanie mojego psa. Zawsze, gdy miałam zamknięte drzwi, mój pies skakał i drapał je, a stwór zaczął imitować dokładnie ten sam dźwięk, drapiąc swoimi paznokciami o drzwi. Następnie zaczął imitować głosy moich przyjaciół i pozostałych członków rodziny. To było przerażające. W końcu obudziłam się ze łzami w oczach. Zadzwoniłam do mojej cioci i gdy tylko nastał świt, pojechałyśmy do szamanki. Ta powiedziała, że musimy się modlić i gdy będzie naprawdę źle, niezbędne będą egzorcyzmy. Nie śpię już od dwóch dni. Staram się żyć normalnie, ale to nie jest takie proste. Czuję, że zaraz oszaleję. Boję się, że w każdej chwili mogę zasnąć ze zmęczenia. Jeśli ktoś z was doświadczył czegoś podobnego, proszę o pomoc.